Słuchajcie, dzisiaj filmik nieco nietypowej treści, że tak powiem. Robimy unboxing, a dokładnie rzecz biorąc będziemy rozpakowywać paczkę z bitewniakiem, o którym wspominałem na Facebooku. Lekko urozmaicamy content na kanale, bo nie samym Gloomhaven żyje, ale co nie znaczy, że w Gloomhaven grać nie będziemy, bo będziemy kontynuować tę kampanię i zamierzamy co więcej ją skończyć. Także na pewno będzie Gloomhaven, na pewno będzie ten bitewniak, którego zaraz w sumie przedstawię dokładnie, bo może być to małe zaskoczenie i to nie będzie żaden Warhammer i tego typu sprawy. Na pewno może być też zombicide, także już wydaje mi się, że powoli będziemy urozmaicać, urozmaicać też content i będzie tak naprawdę więcej jakby zawartości do oglądania dla wszystkich. Jeżeli chcecie być na bieżąco, wiadomo, Facebook i tak dalej. Nie chcę przedłużać, nie chcę, żeby ten filmik był super długi. Jeszcze tylko skorzystam z okazji, bo tak naprawdę miałem na Instagramie wstawić foty, ale nie udało mi się jeszcze tego zrobić z przyczyn technicznych i braku czasu. Chcę Wam pokazać figurki do Zombicide'a, które w sumie mam już skończone. I to jest dokładnie do części drugiej. Mam nadzieję, że ten fokus jakoś będzie, będzie w miarę czytelny. O, ładnie widać. W każdym bądź razie to jest figurki abominacji do... Nie wiem, czy to nie będę... Nie chcę za bardzo zmieniać światło, bo mi się tu wszystko rozwali. Mam nadzieję, że w miarę jest czytelne. Jeżeli chodzi o detale. Podstawka też została zrobiona. Trochę cień pada, nie tak jak ma padać, ale to chyba nic się nie, nie dzieje złego. No, także tak to wygląda. To będzie, to jest akurat z dwójki. Przykład jedynej abominacji. A tu mamy przykład jeszcze w sumie nieskończonej podstawki postaci z yy, Czarnej Plagi. Coś tam graliśmy sobie ostatnio używając jej do tej zielonej hordy Zombicide, ale żeby tutaj nie zmieniać tematu, yy, jeszcze chcę tylko pokazać tego maga. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że nie jest źle, nie jest super perfekcyjnie, ale źle też chyba nie jest. Dobra. Nie przedłużamy, leci, leci rozpakowanie. Wydaje mi się, że nie muszę tutaj zasłaniać nazwy sklepu, gdyż chyba bardziej to trzeba wspierać i pokazywać, że właśnie tą grę można w tym sklepie kupić. Bo niestety zauważyłem, że nie jest jakoś super dostępna w Polsce. I na pewno nie jest aż tak super popularna jak Warhammer, ale czemu ją wybrałem? Zaraz Wam pokażę, a może nie pokażę, ale raczej przedstawię, moi drodzy. Dobra, mamy w środku dwa pudła. Pierwsze pudło, i tu już macie w sumie nazwę tej gry, może nie, no dobra, tak to nie zrobię tego. Zrobię to tak, później to poobracam. Jest to Malifaux, chyba to się dokładnie czyta.
Jest to bitewniak oparty na kartach. Mam tutaj dwa boksy i na tym, tym będę zaczynał się uczyć, od tego będę się zaczynał uczyć. Jeżeli chodzi o większej informacji, chcę Wam tylko powiedzieć dwie rzeczy. Co jest fajne w tej grze? Fajne jest to, że próg wejścia, jeżeli chodzi o kasę, jaką trzeba wydać, żeby w ogóle zagrać tą grę, bo jest potrzebna armia, nie jest tak duży jak w pozostałych grach. To jest ważny, ważny aspekt, bo no, zależy jak to do tego podchodzi, wiadomo jak to jest. Ja postanowiłem, że tutaj Malifaux akurat jest bardzo zacną sprawą w tych, tych, tych aspektach. Co jest ważne jeszcze na pewno to, że gra ogranicza, i to chyba jest najważniejsza sprawa, jest bardzo, randomowość w tej grze, żeby to ładnie opisać, jest bardzo, no może tak bym to, o, leciutko tak, eee, bardzo jakby zaniżona, to znaczy nie używamy kostek do gry, używamy specjalnych kart, umiejętności, które będę w sumie pokazywał, ale bardziej może w sumie byśmy mogli rozpakować jedną. Zaraz będziemy rozpakowywać jedną, to pokażę Wam, o co mi chodzi. Generalnie rzecz biorąc, są talie przeznaczenia i talie specjalnych umiejętności. To trochę jest coś jak w Gloomhaven, to znaczy nie masz tych kości, które mogą zamotać trochę w grze i o ile czasami fajnie jest używać tych kości, bo w Zombicide ma też swój urok, że te kości jednak są jakby, nie do, dają takie poczucie tego, że no, różne rzeczy się mogą zdarzyć, to fajnie też mieć coś alternatywnego, to znaczy to, że masz jednak większą kontrolę nad tym, co się dzieje na tym, na tym stole. I tutaj na pewno Malifaux się tym wyróżnia. Co jest jeszcze fajne i chciałbym Wam pokazać na pewno to, że to jest rasa, albo może inaczej, frakcja Cadmus. I ona się opiera na tym, że mamy swoich liderów. W tym przypadku Nexus jest liderem, liderką, bo to jest kobieta. I dodatkowe postacie, które zbierają się w punkty. Nie będę teraz tego się rozpowiadał na ten temat, jak dokładnie, na czym to wszystko polega. Mam nadzieję, że za jakiś czas wrzucę pierwszy gameplay, mój pierwszy gameplay z tego, bo jestem na etapie teraz nauki. Ten manual od tej gry trochę stron ma, ale wydaje się bardzo przyjemny i, i tutaj na pewno uda mi się go w jakimś tam stopniu opanować, ale nie chcę wielce się rozpowiadać na temat tej gry, ponieważ nie jeszcze miałem ze sobą pierwszej partii, dopiero będę, jestem w sumie osobą uczącą się. Także wiecie, no bez, bez tutaj jakiegoś e, cwaniaczenia. E, tutaj są wszystkie figurki, na pewno będą musiały być pomalowane. Lider, dwa totemy, e, miniony, chyba to się będzie nazywało, tak? I tak samo z drugiego boksa. E, to nie jest lider, ale to jest, nie wiem jak dokładnie to się nazywa ta postać, ale to jest jakby, nazwijmy go e, pseudo-lider <laughs> i też jakieś tam potworki, które mają konkretne umiejętności. Spróbujmy sobie otworzyć, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. W sumie wygląda pewnie słabo, tak jak każda, każda gra, która jest niepomalowana.
Tak samo było z Zombicide'em i innymi różnymi rzeczami, więc przede mną jeszcze na pewno etap malowania. W trakcie etapu malowania na pewno etap nauki tej gry, ale mam tutaj bardzo dobrego, że tak powiem, mentora, który na pewno mnie dobrze też wprowadzi i to on mnie zachęcił i przedstawił właśnie, przedstawił właśnie Malifaux. Dobra, co jest w paczce, moi drodzy? W paczce mamy następujące sprawy. W ogóle, czy coś jeszcze tutaj jest? Nie, karty. Właśnie te karty chcę wam pokazać. Ale zaczniemy od tego, że ta paczka jest taka sama, tylko że taka sama. Jest mniejsza, ponieważ chyba jest mniej postaci, ale to po prostu są boksy, które zawierają różne, różne, różnego rodzaju postacie i te postacie po prostu później się montuje i o, tutaj widzimy różne elementy, ale zaraz do tego przejdziemy. Dobra, tutaj mamy szablon, standardowo w sumie, tutaj nic mnie nie zaskakuje, że tak to wygląda. Do składania i do pomalowania. Wydawało mi się, że te figurki będą większe, ale detale w nich nie będą aż takie trudne chyba. Twarze gdzie są? Tu są twarze. Nie no, twarz nie jest super. Super. Nie no, podobnie jak w Zombicide. Tutaj nie będzie żadnego problemu, widzicie? Tu, żeby tam detale jakieś wrzucić. Trochę cień mi źle pada, ale już niestety nic na to nie poradzę. No to jest druga wypraska, której tak samo zawiono tutaj. Kurde, to mi się nie podoba, że to jest takie coś, bo to łatwo, łatwo można uszkodzić. No ale jakoś wydaje się naprawdę zacna. To jest co, do, do czego miałem dylemat do końca. To znaczy podstawki. Myślałem, że ich nie ma, a one są, więc cacy. Co prawda golasy. Eee, no ale coś wymyślimy, no coś wymyślimy. Trochę będzie też z tym roboty, żeby to jakoś fajnie zrobić. Aż tak pro nie robiłem już nigdy tych podstawek, bardziej takie podstawowe rzeczy jak tutaj. Eee, ale oj, fokus, fokus się. O. Ale to akurat jest jakby asfalt z pasami, ale to było dość, chyba wydaje mi się, proste. Dobra, żeby nie za długo nadawać. Tu jest podstawowa karta, akurat tutaj jest Nexusa i ona zawiera umiejętności i różnego rodzaju statystyki. To jest karta postaci, według których wybiera się umiejętności. To nie jest ta karta, która jakby generuje, którą tą umiejętności będzie się, będzie się grało. Chcę wam tylko pokazać to, że te karty, no tutaj jest akurat topon, więc to nie jest dobry przykład. Nie chcę całkiem tego pudełka rozwalać na razie, bo to będzie mi się później walało. Widzicie, na drugiej stronie są umiejętności. I tutaj wszystko jest po angielsku, instrukcja do nauki jest po polsku, więc spoko. Fajne jest to właśnie, że dzięki tym wszystkim punkcikom, które tu macie, a raczej cyferkom, generują się różne rzeczy w połączeniu właśnie z kartami. To się nazywa talią przeznaczenia i tutaj nie ma rzutów kostką. Także to mi się podoba. Do samej gry jest potrzebne trochę więcej elementów, ale o tym nie będę się na razie rozpowiadał, bo nie ma sensu chyba, wiecie? Talia, jak złożę tą armię, Jak złożę tą armię i będzie pierwsza nagrywka, mam nadzieję, że za jakiś czas, najbliższy, najszybszy. Wtedy będę tłumaczył na bieżąco, bo będzie pewnie czas, bo będę się też na pewno zastanawiał, nie zastanawiał, wiecie jak to jest podczas pierwszej gry. Także co? Zmieściłem się w dziesięciu minutach. No w sumie nie na środku. Eee, I tym chyba kończę, no nie będę więcej przedłużał, także dziesięć minut, dziesięć minut jest dokładnie dziewięć pięćdziesiąt trzy u mnie tutaj. Także dzięki za oglądanie, do następnego. Bądźcie na bieżąco, bo będzie się na pewno, będą się działy ciekawe rzeczy. Siemaneczko.